Witam was, ja jestem wewor, a to kolejny odcinek serii Kanciaste Przygody. Dlaczego kręcę w tygodniu? A dlatego, że wreszcie mam oryginalnego Minecrafta! Jak widzicie, zaczynam w menu. O, widzicie. To jest dowód na to, że on jest oryginalny. Mam też nowego skina, wzorowanego na ubiorze metalowców, no, mojego ulubionego gatunku muzyki jak na razie. Chociaż jest ex aequo na miejscu z takim popem i z takimi innymi. Ale co tu dużo będę gadał. Przed chwilą byłem na serwie d s minecraft kropka p l. <laughs> Jak weszłem, to się za głowę złapałem. Jak oni tam są rozbudowani, to po prostu masakra. Domek obok domku. Wszystkie super są. Jak widzicie, jesteśmy dalej w kopalni. Nie wiem, ile jeszcze odcinków będzie, ale wiem tylko tyle, że jeszcze nie sprawdziłem jej całej, także do sprawdzenia całej kopalni tyle będzie odcinków. Postaram się jej robić poniżej dwudziestu minut. Tak jak ostatnio powiedziałem, tak gdzieś może do piętnastu nawet, jeśli się uda. Kolejny creeper, oh no. No! Już niedługo może będę myślał nad zakończeniem tej serii i kręceniu nowej, ponieważ mój kolega już się nie może doczekać. Znaczy moi koledzy, bo będę w dwójkę to kręcił z nimi. Znaczy w trójkę z dwoma kolegami. O, tak to ujmę. Kupiłem Minecrafta jakieś czterdzieści minut temu. <laughs> Także nówka nieśmigana. A wreszcie konto premium. Tak, znam to uczucie teraz. Trochę się przycina tak dziwnie. No ale dobra. Grajmy. Tam jeszcze nie byłem, to tam zasuwamy. Jeśli chodzi teraz o zapraszanie mnie na serwer, skoro mam już tego oryginalnego Minecrafta, możecie mnie zapraszać. Ja zobaczę, czy się opłaca tam wejść. No. I tyle, jeśli chodzi o te sprawy. Co coś tu było? Nie. Creeper. Byłem tu. A, lag. Tam nie byłem. Dobra, znowu trzeba zrobić mostek z dirtu. Tak wyśmiewanego przez nas surowca. <laughs> Ale jaki on jest przydatny przy takich konstrukcjach na szybko. Nie wiem czemu, ale ta gra mi się strasznie zaczęła teraz lagować. Nie wiem, czy to dlatego, że pierwszy raz oryginalny ten Minecraft czy coś. Jeśli dalej tak się będzie robiło, to zrobię cięcie. No i coś tam ponaprawiam. A czekajcie, zobaczę opcję. Co my tu mamy? To, to. Max F P S, off, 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 fancy. Nie, wszystko jest normalne. Takie jak miałem na nieoryginalnym. Nie ma tu tego creepera? Dobra, spadł na dół. O, tam się czai. Myślę, że mu ktoś coś przyniesie. Te! Gnoju! Sam się skradasz. I see you. I see you. Cold. I feel you. Horless. Tak, tak. Nie dziękujcie mi za ten growl. Po prostu chciałem go zrobić teraz. Mm, tam jeszcze nie byłem. I wasn't here. Dzika jakaś ta kopalnia. Niedorobiona. Creeper! Tam, tam. Dobra. Tutaj też fałszywe, nie? Ach, jakiego ja mam głupiego farta. A raczej brak jego. Cóż, trzeba koblem zastąpić nasz kończący się dirt. I see some iron. And I see creeper. Wysoki ten kanion. I głęboki. Nie wiem, czy w rzeczywistym świecie chciałbym się tu znaleźć. Ups. Double click. Lol. Te graficzne bugi po prostu mnie dobijają. Raczej teksturowe. Bo to widzicie, jakie tutaj jest niedorobione to wszystko. Czekajcie, gra mi się laguje, zrobię cięcie. Żeby móc dalej bez lagów dokręcić. No dobra, już jestem. Zmniejszyłem trochę detale. Może się mniej będzie przycinał.
Wykopię troszkę żelaza. Tak, wiem, nakopałem się w ostatnim odcinku, no ale co? Nigdy za dużo. Mm, nie cierpię tych lagów. Ale tam fajnie grzybki rosną. Co się gapisz? Dosięgnę go? Nie, trzeba podejść. O, tam drugi pod spodem się czai. Co wy macie z tym czajeniem się? No, spadaj. Mm. Jestem wredny. Mo. Czekajcie, zerknę, ile jeszcze mam czasu. siedem minut. No dobra. Myślałem, że tam skrzynka jest. To źle myślałem jednak. Mm. Ciach. Ciach. Tak myślę, czy by już nie wyjść, bo dużo już tego zwiedziłem. Czekajcie, stąd chyba przyszłem. Chyba tak. Coś jeszcze bym wziął? Hm. Zobaczmy, co mam. Węgla by się jeszcze troszkę przydało. Ale dobra, to nic. Ach. Ten przyjemny odgłos upadania. <laughs> Już mam kończyć, a tu proszę. Złoto się świeci. Nie wszystko złoto, co się świeci. Pięknie. O, tu jeszcze nie byłem. No, tam idę. Czekaj, muszę odgrodzić, żeby nie spaść. Ciach.
Ale ja tu muszę majstrować, żeby przejść. Jeszcze diamenty! Nie, no jest tak... Kolejna skrzyna. Wow, węgiel i żarcie. Nie no, teraz to jestem w pełni zadowolony. Mogę opuszczać z tym łupem tą kopalnię. Łup jest zaiste godny poszanowania. Tak więc to będzie już ostatni odcinek w kopalni. Było, było, ale się skończyło. Nic więcej stąd nie wezmę raczej cennego. Kuferków mam parę? To ja jeszcze wezmę sobie tamte dwa. No. Przydadzą się w domu. No dobra. Wracamy się. Ostrożnie na lawę. Yy, stąd przyszłem. No. Zobaczmy, gdzie to prowadzi. Wejdę chyba metodą postawiania się. No. Tak chyba dojdę w jedno miejsce, w które już byłem wcześniej. Nie wiem, czy nie byłem kiedyś w tym kanionie, ale tak przez chwilkę. No, możliwe, że byłem. Ale już tego nie pamiętam. Gravel. O, żelazo. Wykopię. Nie wzgardzę. I heard the spider. Nie wiem, skąd się ten dirt tu wziął. Po prostu tego nie rozkminiam. O! Ciekawe. Ja tu zaznaczę sobie. Very interesting place. Ho, ho! Zobaczyłem światło.
O lol. <laughs> Nie wnikam. Wyszłem przed domem. Lol. Dobra, to jeszcze tak patrzę. Dobra, jeszcze szybko wam pokażę zmiany. Jak widzicie, tutaj te pułapki już usunąłem. Niestety przeszkadzały mi tylko niż pomagały. Także na razie ich nie będzie. Nie wiem, czy to pokazywałem w poprzednich odcinkach, ale strasznie lubię się tym chwalić. Pierwsza zmiana. Ten oto korytarz. Nie mogę niestety pokazać, co tam jest. Tak wiem, kolorowo. Kolorowo. Ozdobiłem swoją farmę grzybków. No i zrobiłem trochę mosty. Nie wiem, czy już o tym mówiłem, ale... A co tam? No dobra. Myślę, że zakończę. Odcinek nagrywam dzisiaj, ale wrzucę go jutro, ponieważ teraz już jest późno. No a to się trochę nagrywa. Także komentujcie, subskrybujcie, a ja się z wami pożegnam i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć, cześć, pa pa.